Witam na moim kanale, mam na imię Marcin. Dzisiaj jesteśmy na strzelnicy w Maryninie na osi stumetrowej. Będę przeprowadzał test amunicji. Na czym będzie ten test polegał? Chcę tutaj sprawdzić, jaki wpływ będzie miała głębokość osadzenia pocisku na skupienie na tarczy. Ja wcześniej przygotowałem sobie trzy naważki, które najlepiej rokują. Tutaj będę strzelał z pocisków, z naboi wykonanych na bazie pocisku Hornady dwieście osiem grainów, proch R S pięćdziesiąt dwa. I tu są trzy naważki i w każdej naważce mamy wykonaną drabinkę czterech różnych głębokości osadzenia pocisku. No i zobaczymy, jak to się będzie od-, rozkładało na tarczy. Dobra, zaczynamy od najniższej naważki i z pociskiem osadzonym na mój wymiar nominalny, na którym dobierałem właśnie tą naważkę. Strzelam oczywiście na dystansie stu metrów. Sprawdzam przy okazji, czy nie ma jakichś nadciśnień, ale tutaj widzę, wszystko jest w porządku. No dobra, pierwsza, pierwsze osadzenie jest przetestowane. To lecimy z drugim i tutaj mamy pocisk. Ja sobie tylko skorzystam ze ściągawki. Czy mamy nabój, czy pocisk mamy osadzony o trzy tysięczne cala głębiej od wymiaru nominalnego.
Czyli w milimetrach to będzie jedna dziesiąta milimetra. Mniej więcej oczywiście. Strzelam po cztery pociski, naboje. Więcej nie ma sensu. No dobra. No to kolejna, kolejne yy, naboje. Te naboje są cofnięte od wymiaru nominalnego o siedem tysięcznych cala, czyli, czyli mamy dwie dziesiąte milimetra. Osadzone są głębiej. Celowo nie podaję Wam wymiarów, ponieważ nie chcę, żebyście kopiowali te pociski, ze względu na to, że w Waszej broni one mogą wcale dobrze nie latać. To, to musicie sobie sami po prostu pomierzyć. Po prostu chodzi mi o to, aby Wam pokazać e, zasady, jak, jak, jak to po prostu zrobić, żeby dobrać sobie dobrą amunicję. Widzicie, tutaj nie ma żadnego problemu. Wszystko bardzo dobrze funkcjonuje. Ja celowo nie kręcę ustawieniami lunety, po to, żebyście zobaczyli, jak zmienia się punkt trafienia względ, w funkcji głębokości osadzenia pocisku. No i ostatni z tej, z tej partii.
No dobra. I z tej naważki ostatnia seria. I tu są pociski, które są osadzone o cztery tysięczne cala płycej niż wymiar nominalny, czyli są o jedną dziesiątą milimetra wysunięte względem wymiaru nominalnego. Dzisiaj chłodno, lufa się prawie wcale nie rozgrzała. I ostatni. No dobra. Pierwsza seria skończona. Podejdę do tarczy, pokażę Wam, jak wyszło. Zmienię tarczę na nowe i strzelamy kolejną, kolejną serię. No dobrze, jesteśmy przy tarczach i teraz tak. Pierwsza tarcza wygląda w ten sposób. Druga tak się przedstawia. Trzecia tarcza w ten sposób i czwarta tutaj wygląda tak. No szczerze mówiąc, wydaje mi się, że najlepsze skupienie uzyskałem na tarczy numer trzy. Tu są cztery przestrzeliny. Postaram się Wam to pokazać, aczkolwiek mamy trochę słońce w plecy. O, tak to wygląda. Wygląda, wydaje mi się, że na tej naważce B T O trzecie ma, daje nam najlepsze skupienie. No dobra, zmieniam tarczę i strzelamy dalej. A tak mniej więcej wygląda dystans, na którym jestem. Tam, gdzie stoi samochód, nie wiem, czy będzie go widać. Powinno być widać, to jest dystans stu metrów. No dobrze, tarczę już zmieniłem. To teraz druga seria. Naważka większa. Osadzenie pocisków dokładnie taka sama zasada jak przy pierwszej serii, którą strzelałem. Czyli zaczynam od pocisku nominalnego, potem trzy tysięczne cala w dół, potem kolejne siedem tysięcznych cala w dół od nominału i na końcu cztery tysięczne cala w górę od nominału. Zaczynamy.
I ostatnia seria, pociski osadzone płycej o cztery tysięczne cala, czyli jedna dziesiąta milimetra są dłuższe niż wymiar nominalny. No dobra, skończona druga seria, podejdziemy do tarczy, zobaczycie, jak to wygląda. Przy okazji od razu zmienię na ostatnią, trzecią serię. Zapraszam. No dobra, jesteśmy przy tarczy i zobaczcie. Tarcza numer pięć, czyli druga naważka, wymiar nominalny naboju. Tarcza numer sześć, pocisk cofnięty o trzy tysięczne cala. Tarcza numer siedem, pocisk cofnięty o siedem tysięcznych cala względem tarczy numer pięć. I tarcza numer osiem, pocisk wysunięty o cztery tysięczne cala. Także tutaj, jak widzicie, to jest chyba w tej chwili najlepsza grupa, jaka wyszła w tej jednej dużej dziurze. Są trzy przestrzeliny i czwarta, można powiedzieć, centralna dyszka. Także super. Dobra, zmieniam tarczę i wracam na stanowisko. No dobrze, rozpoczynamy ostatnią, trzecią już serię. Zostało nam do wystrzelenia szesnaście nabojów, także żeby nie przedłużać, jedziemy. Najsilniejsza naważka, największa, zasada dokładnie taka sama, takie same, taka sama drabinka, jeżeli chodziłoby o osadzenie pocisków. Zaczynamy od pocisków osadzonych na wymiar nominalny przy dobieraniu naważki.
Dobra, pierwsza seria skończona. Pociski osadzone o jedną dziesiątą milimetra głębiej. No dobra. I zostały nam tutaj jeszcze dwie serie. To są pociski, o, na, te naboje zrobione na innych pociskach. Dzisiaj się nimi nie będę zajmował. A, widzę, pomyliłem e, schodki. Strzelam do tarczy, gdzie powinny być pociski osadzone siedem tysięcznych cala głębiej, a strzelam z pocisków o cztery tysięczne cala osadzonych płycej. Mam pomylone tarcze, ale to sobie, jak będziemy przy tarczy, po prostu zamienię numerację tarczy.
Ostatni strzał się trochę schrzaniłem. Dobra, ostatnia czwóreczka i ostatni. No dobra, testy zakończone. Mam materiał do analiz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wybiorę najlepszą naważkę, najlepsze B T O, które uzyskało najlepsze skupienie, najlepszą grupę. No i wykonam kolejną partię próbną takiej amunicji. No, przyjadę tutaj na strzelnicę, przystrzelam ją, ustawię już docelowo lunetę. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podejdziemy do tarczy, pokażę Wam ostatnią czwórkę, jak, jak to wyszło. I na tym kończę testy związane z dzisiejszym strzelaniem z karabinu C Z pięćset pięćdziesiąt siedem Varmint. Tak wyglądają tarcze z ostatniego strzelania na ostatniej naważce. I teraz tak, tutaj tarcza opisana cyfrą dwanaście, to jest tarcza z naważki jedenaście, z osadzenia jedenaście, bo tu się pomyliłem i odwrotnie po prostu zacząłem, odwrotnie naboje wyjąłem z pudełka. I tu mamy tą tarczę, czyli dwunastkę na, oznaczoną jako jedenastkę. No i tutaj powiem Wam szczerze, ta grupa jest no super, ciutkę za wysoko, ale to jest kwestia już regulacji lunety. No, także, także wygląda bardzo fajnie.
W tym filmie to wszystko, co chciałem Wam pokazać, jeżeli chodziłoby o strzelanie z karabinu C Z pięć pięć siedem i wpływ głębokości osadzenia pocisku na skupienie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, oczywiście tradycyjnie proszę o łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym, mam nadzieję, ciekawym dla Was filmie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.